Cześć moi drodzy, jak widzicie, będziemy sobie dalej otwierać serię N B A Collector's Choice. Um, Collector's Choice dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć z Upper Decka. Jest to seria, którą ja sobie kolekcjonowałem w dzieciństwie. Powtarzam to, ponieważ co chwilę dochodzą jakieś nowe osoby, więc chcę, żeby wiedziały, że ta kolekcja jest dla mnie wyjątkowa. Michael Jordan na pudełeczku, odkładamy na bok. No i <clears throat> zanim zaczniemy, to jeszcze chciałem o jednej rzeczy powiedzieć. Mianowicie te nowe karty, które sobie wyciągam z tych paczuszek, wkładam do albumu, a ponieważ brakowało mi tylko dwóch bazówek i Jordanów, to mam całą masę kart, którą wyciągnąłem z albumu. Są między innymi to bardzo fajne sztuki, takie jak inserty z tymi takimi złotymi tak zwanymi podpisami, które nie są prawdziwymi podpisami, ale oczywiście powodują, że te karty są dużo rzadsze, bo chyba jest jedna taka karta na dwanaście paczek, żeby nie skłamać. Jak to wygląda? Hmm, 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 hmm. Nie, jedna na trzydzieści pięć, także um, bardzo rzadka sprawa. Mam takich dwie, plus mam jeszcze całą masę insertów. No i oczywiście kart bazowych. No i teraz nie za bardzo wiem, co z tym zrobić, bo to są karty, które nie, nie za bardzo nadają się do wymiany. Widzicie z boku, że upływ czasu jest widoczny. Nowe są białe, natomiast te są takie całkiem brązowe. Ale mam niesamowity sentyment do tych kart, także doszedłem do wniosku, że nie będę oczywiście po tyle wysyłał, ale jeżeli ktoś by na przykład chciał takie karty i nie przeszkadza, że są troszkę starsze, niektóre są w troszkę słabszym stanie, to się możecie odezwać. Na przykład ta karta to już jest taka, powiedzmy, no bardzo zniszczona, a ma tylko ten róg tak dziabnięty, bo one sobie spokojnie leżały w albumie, nikt, nikt tam nie gmerał, nikt się tym nie bawił. Um, tylko niestety, kiedy ja te karty zbierałem, to po prostu wymieniałem się z innymi w tym momencie dzieciakami, bo to mieliśmy lat jedenaście, dwanaście, nie pamiętam dokładnie. No i troszkę te karty już były podniszczone od e, takich właśnie to osób, które po kieszeniach nosiły i tak dalej. Także jeżeli ktoś by był takimi kartami zainteresowany, niech mi proszę napisze pod tym filmikiem, e, chcę takie karty. No i poproszę wtedy o dane osobowe i będę takie karty wysyłał osobom. E, zależy mi na tym, żeby ktoś te karty przygarnął, e, troszkę się nimi zajął, może sobie zostawił. Jeżeli nie chce takich, takiej kolekcji zbierać, to przynajmniej może mieć kilka takich, żeby <clears throat> sobie trzymać na pamiątkę. Dobra, bierzemy się za pierwszą paczuszkę.
Niestety są one bardzo posklejane te karty, no ale jakoś sobie poradzimy. Mamy tak, Dereka Harpera. Tutaj mamy Jersey Hawkinsa. Cienko jest z tymi imionami, nazwiskami. Niesamowicie małą czcionką to jest zrobione. W serii zwykłej dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć dużo, dużo wyraźniej to wszystko widać. O proszę, mamy już pierwszą kartę z podpisem. Jest to srebrny podpis, srebrna ramka. Craig Ehlo miał przekichane zawsze u Jordana. Jakoś tak się zawsze wydarzało, że jak Jordan jakiś niesamowity rzut w ostatnich sekundach przeprowadzał albo akcję, która równała się zwycięstwu na przykład w playoffach, to biedny Craig Ehlo musiał go pilnować i, i zawsze, zawsze kończyło się, kończyło się to jego porażką. Zabawna historia. B J Armstrong z Chicago Bulls. Tutaj mamy Michaela Adamsa, Rod Strickland, tutaj jest Don MacLean, Tracy Murray. Tutaj mamy Josha Granta i zaczynamy już powoli przechodzić do insertów. Tutaj mamy Tip-Offs Lakers, to jest Nick Van Exel. To może zróbmy sobie tak. Ok, będziemy też zasłaniać powoli napis. Tak całkiem przy okazji zapomniałem powiedzieć, że jeżeli komuś się te karty podobają i chciałby sobie takie zbierać, no to bardzo zachęcam do zajrzenia do sklepu Bobster Cards World, gdzie um, poprosiłem Bobstera i mi specjalnie ten box ściągnął. Troszkę to trwało, ale jeżeli macie na przykład jakąś serię, z której chcielibyście boxa, to napiszcie tam do niego maila, odezwie się na pewno. Mamy kolejny tip-offs i to jest Nets. I kolejny tip-offs jest to um, karta Rockets i oczywiście Hakeem the Dream Olajuwon. Nie wiem, czemu wyciągnąłem w sumie cztery paczki. Nie wiem. Zapomniałem czy co, że po trzy robię. Także chowamy sobie jednego Tima Hardawaya i otworzymy sobie drugiego. Później jeszcze będzie Stockton, a wcześniej był B J Armstrong. Ciekaw jestem, czy ktoś się w końcu dowiedział, jak ten czwarty koleżka się nazywa, bo ja do tej pory tego nie sprawdziłem. Może to jest Jerry Strach, Stackhouse albo Stackhouse. Stackhouse? Stackhouse. Albo na przykład Mookie Blaylock. Tego to wam nie powiem. O proszę, bazóweczka Hakima Olajuwona. Oczywiście po um, otworzeniu tych paczek i po skończeniu unboxingu, nagraniu filmika, będę patrzył sobie, które z tych kart nowiusieńkie mogę wrzucić od razu do albumu. Ale ponieważ tutaj jest mnóstwo kart, bo to jest trzydzieści sześć paczek i w każdej przynajmniej osiem bazówek, nawet więcej, bo chyba dziesięć, to będzie sporo do wymiany, także jeżeli ktoś zacznie zbierać takie karty, no to na pewno będzie okazja, żeby się powymieniać. Antoine Carr, Tutaj mamy Orlando Woolridge'a z seventy-sixers, Shawn Kemp z Supersonics, legenda N B A Karl Malone z Jazz, kolega Stocktona z opakowania, Randy Brown. Tutaj mamy Tracy'a Murray'a, już chyba był przed chwilką. Chris Morris z Nets. Tutaj mamy Rich Kinga z Seattle Supersonics, a tutaj mamy gracza, który jest absolutnie wyjątkowy, Dennis Rodman. To, że był zabijaką, to nic. Na pewno nie orientujecie się, przynajmniej moi młodsi widzowie, w sytuacji politycznej, ale to jest koleżka, który e, e, zaprzyjaźnił się z dyktatorem Korei Północnej Kim Jong-unem. Kim Jong-un okazuje się, że bardzo lubi koszykówkę, zaprosił do siebie Rodmana, Rodman wziął ze sobą swoich kolegów, zagrali przeciwko reprezentacji Korei Północnej, było fajnie i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Wszystko byłoby ok, gdyby nie to, że rodzina Unów to są dyktatorzy, mordercy i w ogóle trzymają ten naród, że tak powiem, za gardło, żelazną władzę tam uprawiają. <laughs> Także proszę bardzo, kolega dyktatorów Dennis Rodman, to jest naprawdę, uwierzcie mi, jedna z niewielu rzeczy, które ten człowiek zrobił, powszechnie uważany za świra. Ja uważam troszkę inaczej, bo czytam jego <laughs> biografię. Wziął między innymi ślub z Madonną, taką słynną piosenkarką, i ubrany był w białą sukienkę. To tak z ciekawostek. Jakbyście chcieli o nim poczytać, to naprawdę jest co czytać. Mamy All Stars i to jest Latrell Sprewell. No to jeżeli chodzi o osobowości, to już mówiłem o tym panu też. A tutaj, proszę bardzo, mamy podpis srebrny Johna Stocktona. Dopiero co miałem ten insert bez tego podpisu, także ten z podpisem ląduje w albumie. A będę miał tą kartę na wymianę. No i bierzemy sobie właśnie z Johnem Stocktonem, otworzymy ostatnią paczuchę. Patrzymy, szukamy. Czekam, aż się wyłoni Jordan. Bardzo bym był zawiedziony, gdybym nie miał ani jednego. Powinien przynajmniej jeden na boksa być. Mam nadzieję, że ludzie z Upper Deck tego pilnu-, pilnowali. Troszkę posklejane karty, tak jak już kiedyś mówiłem, jak długo siedzą w paczuchach, to powietrze za-, wychodzi i zasysa te karty straszliwie. Todd Day, Anfernee Hardaway. I kolejny niesamowity gracz, Christian Laettner. Dlatego niesamowity, bo to jest jeden z najlepszych graczy koszykówki uniwersyteckiej wszechczasów. Nawet powstał na jego temat taki dokument, który oglądałem dosłownie dwa tygodnie temu. I still hate Christian Laettner, dalej nienawidzę Christiana Laettnera. Jeżeli ktoś chciałby sobie obejrzeć z napisami, to naprawdę polecam. Koleś też był przeoryginał. W ogóle w N B A bardzo dużo osobowości um, ciekawych się znajduje. Jakoś tak ten sport przyciąga takie oryginały. Terry Mills. Szukamy naszego podpisu. Isaiah Rider na bazówce. Mieliśmy jego podpis na insercie. Frank Brickowski, to już wiadomo, że polskiego pochodzenia gracz. Tutaj mamy Loja Wota.
Tu jest Anthony Bonner z Knicks. Uuu, tego nie znam. Co to jest? Co to jest? Dobra, damy sobie tak. Ko- to podklejać. Zaczniemy od tego insertu. Mamy Tip-Offs, Charles Barkley z Phoenix Suns, byłej drużyny Gortata. Tutaj będziemy mieli insercik. Masakra. Denver Nuggets z wspaniałym Dikembe Mutombo. Tu z kolei mamy e, chyba Weatherspoona. Tak, to jest Clarence Weatherspoon z, z Philadelphia seventy-sixers. Wybitny gracz, a tutaj mamy... Wow, co to jest? Hoop It Up. World Tour Hoop It Up. three on three. trzy na trzy. Men's Champions. I to jeszcze z takim srebrnym podpisem. Co to za karta? To jakiś insert. Czekajcie, gdzie jest jakaś paczka? Mm, mm, mm. To jest chyba coś rzadkiego. No nie wiem, tu nie piszę, że to jest jeden z tych You Crash the Game. World Tour. Muszę sobie, muszę sobie zobaczyć, co to było, ale czegoś takiego w ogóle nie było. sto sześćdziesiąt trzy. Czegoś takiego w ogóle nie było w tych paczkach poprzednich. Nigdy się z taką kartą nie spotkałem ani u siebie w albumie, ani, ani wśród moich znajomych. Jakiś nietypowy insert tutaj mamy Hook, Hoop It Up. trzech na trzech, światowe tournée. Fantastyczna karta, bardzo mnie zaintrygowała. Mnóstwo jeszcze oczywiście innych insertów tutaj było. Fajnych bazówek też. Także mam nadzieję, że się podobało. Ja jestem strasznie zaintrygowany, muszę znaleźć coś na temat tej karty. Jak nie zapomnę, to wam na następny raz powiem co i jak. No i um, tak jak mówiłem, widzimy, tutaj są wszystkie białe. A tak dla porównania te troszkę już nadgryzione zębem czasu. Jeżeli ktoś by chciał takie starsze karty, to proszę się odezwać. Odpiszę. No i po jakimś czasie na pewno kilku osobom takie karty, te starsze, powysyłam. Trzymajcie się wszyscy, mam nadzieję, że się podobało. Do następnego odcinka. Pa!